Gdzie mogą, gdzie chcą, do Widnia, Paryża, Londynu. A ja się ze Lwowa nie ruszę za próg, tam mamciu to skacz nie bój. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tylko we Lwowie. A niedaleko od tej zagrody mieszkał syn, mieszkał fryzjerek młody i co dzień rano kupował kiszki, bo bardzo kochał pannę Franciszkę. I co dzień rano kupował kiszki, bo bardzo kochał pannę Franciszkę.
Na ulicy Kopernika, fajtuli, fajtuli, faj. Stoi baba bez bucika, fajtuli, fajtuli, faj. Stoi baba bez bucika, fajtuli, fajtuli, faj.
Moje serce zostało we Lwowie, w moim mieście zieleni i wzgórz, a ja chodzę po świecie i ten żal ciągle mam i zapomnieć nie mogę, że kiedyś, że tam.
Brama już zamknięta, luli, luli, lu. Ludzie śpią i ptaszki śpią, i koty śpią, i psy. Za oknem ocięta, luli, luli, lu. Wszyscy śpią, już zaśniesz także ty.
Baciarówka. Co to jest baciarówka? Po raz pierwszy pytam. Co to jest baciarówka?
Czapka?
Kto to powiedział czapka? Brawo! Dla pani konsul Wielkiej.
Dajesz pan ze mną do Lwowa i co będzie, ta weź pan ze mną ślub.
Dzira, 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 ra, jak ta banda pięknie gra. I kulinu bombardo, i ten duży delikat. Mały bęben duży bas, i mieli jeszcze raz. Ta banda, ta banda, we Lwowie pięknie gra. Ta banda, ta banda, we Lwowie pięknie gra. Pięknie gra!
Dziękuję bardzo, Marta.
I troszeczkę muzyki, bo
O, dziękuję bardzo.
Z innej bandy. Dzień dobry Państwu. Nie wiem, dlaczego mam <laughs> kilka słów na zakończenie powiedzieć, ponieważ z chęcią bym nie kończył tego, co jest związane z tym pięknym, kochanym naszym Lwowem, z wielką historią Lwowa i Polaków mieszkających tam. Wspaniała rzecz i bardzo serdecznie ja mogę tylko podziękować organizatorom, a przede wszystkim panom i pana osobie, wszystkim, którzy pana wspomagali w tej wielkiej, wielkiej lwowskiej fali. Część z Państwa na pewno, którzy tutaj są, są bardzo emocjonalnie związani ze Lwowem, z ziemią lwowską, z historią tamtych ziem, ziem. Osoby mieszkające tutaj, na Podolu, na Polesiu, troszeczkę na pewno inaczej, ale dziękuję Wam za to, że przybliżacie to, co jest piękne. A pięknych rzeczy jest tutaj niezmiara. Jest strasznie tak dużo, że podejrzewam, że nie starczy nam dni kalendarzowych, a na pewno misji dyplomatyczno-konsularnej to w stu procentach. Panie Jurku, serdecznie dziękując, chcę Panu przekazać w imieniu Konsulatu Generalnego mały, skromny upominek, ale związany z polskim artystą, który, który tworzył we Lwowie. A kto? To jest pytanie do Pana. Po otwarciu pierwszej strony dowie się Pan na pewno. A wszystkim artystom, wszystkim, którzy pomagali w organizacji, bardzo serdecznie dziękuję i na pewno niech żałują ci, których dzisiaj nie ma razem z nami, ponieważ dużo miejsc wolnych, a podejrzewam, że Państwo powiecie, jak było, czy było warto być tutaj. I mam, i mam nadzieję, szanowni Państwo, może poprosimy głównego organizatora, czy chcemy za rok się spotkać z Lwowską Falą w Winnicy? Nie słyszałem, on na pewno nie słyszał. Jeszcze raz. O, dziękuję bardzo, jest to odpowiedź.